Chcę, żebyś była ze mną, powiedział. Dla mnie zabrzmiało to tak, jakby nie dokończył zdania, jakby chciał powiedzieć, chcę mieć cię przy sobie, na wypadek, gdybym umarł. Stałem w kącie zimnej sali operacyjnej, ubrany w fartuch medyczny, gumowe rękawiczki, maskę na twarz i gogle. Patrzyłem na swoje stopy, czekając na nieuniknione. Czy byłby dziwadłem dla swoich rówieśników? Wyrzutek społeczny? Czy kiedykolwiek znajdzie kogoś, kto go pokocha? Nie jako matkę, ale jako kochankę. Te dziwne, niechciane myśli krążyły w mojej głowie niczym rakieta lecąca z góry ustaloną trajektorią przez układy gwiezdne kosmosu. Powiedzieli mi, żebym nie oglądał, jeśli nie chcę. Nie chciałem, ale gdy usłyszałem, jak skalpel przecina ciało, usłyszałem ten dźwięk. Dźwięk wijącego się dźwięku. Nierówny, tłusty, wijący się dźwięk. Ciała personelu medycznego otaczały mojego syna, więc nie mogłam go zobaczyć. Stanęłam na palcach, ale nadal nie byłam wystarczająco wysoka, żeby go zobaczyć. O mój Boże, powiedziała pielęgniarka. Co do... powiedział chirurg przez zasłoniętą twarz. Rozległ się dźwięk mokrego klepania. Coś spadało na podłogę pokoju. Krew. Lekarz i pielęgniarki cofnęli się. Jedna z pielęgniarek pisnęła i upuściła narzędzie ze stali nierdzewnej, które trzymała. Wybiegła z pokoju, a drzwi za nią się zatrzasnęły. Nadal słychać było odgłos mokrych kropel. Spojrzałem na stopy chirurga. Coś wierciło się na podłodze. Węże. Nie, jest na to za mały. Skolopendra. Nie, nie mieli nóg. Kiedy chirurg i pozostała pielęgniarka odsunęli się od stołu, mogłem wszystko zobaczyć. Wszystko. Pęknięte jak jajka. Kochanie, śniadanie jest gotowe. Już idę, mamo. Mamusiu, tak. Bolą mnie części intymne. Pasożyt. Mokra maź i szlam ze świata wykraczającego poza pojmowanie ludzkiej wyobraźni, wylewające się z nóg mojego dziecka. Ale nie, nie bądźmy zbyt melodramatyczni. Powiem wprost i jasno. Jądra mojego syna miały w sobie gniazdo pieprzonych robaków. Wiły się, wierciły, przesuwały i kapały na stół, na podłogę oraz na buty chirurga i pielęgniarki. I wiecie co? Następną rzeczą, którą pamiętam, była ciemność. Zemdlałam i uderzyłam głową o kafelkową podłogę. Zostałem wyprowadzony z pokoju i obudziłem się na krześle znajdującym się w dużej poczekalni. Pamiętam, że mrużyłem oczy, ponieważ krzesło, na którym siedziałem, było zwrócone w stronę okien, gdzie był zachód słońca. Gdzie byłem? Dobrze, szpital, trzecie piętro. Podeszła pielęgniarka w stroju o rozmiar za małym z kubkiem wody. Jak pozwolili pielęgniarkom donosić? Jej cycki praktycznie wisiały. Pani! Mrugnęłam, a potem mój wzrok spoczął na twarzy pielęgniarki. Ty tak, powiedziałem. Proszę to wypić. Mój synu. Wyrwało mi się. Gdzie jest mój syn? Te rzeczy. Czy on jest w porządku? Woda wylała się przez brzeg papierowego kubka, gdy położyła mi rękę na ramieniu, żebym usiadła. Wszystko w porządku, odpowiedziała. Było tylko kilka drobnych komplikacji. Drobne komplikacje. Ha, ha, bardzo zabawne. Wiggle, wiggle, woo. Stracił trochę krwi, ale zabieg jest już zakończony. Możesz go zobaczyć za kilka godzin. Rozmawiałem z chirurgiem o tym, co wydarzyło się na stole operacyjnym. Jedyną odpowiedzią, jaką otrzymałem odnośnie tego, co było w środku mojego syna, było: nie jesteśmy do końca pewni, czym one są, ani do jakiego gatunku organizmu.
Pasożytniczych należą. Przeprowadziliśmy kilka testów, aby sprawdzić, czy w jego ciele zostały jeszcze jakieś, ale nie jesteśmy pewni, czy jest czysty. Będziemy musieli podać mu mebendazol. To najlepsze, co możemy zrobić na razie. I to było wszystko. Mężczyźni w czarnych garniturach pojawili się, żeby przeprowadzić wywiad ze mną, moim synem, chirurgiem i obiema pielęgniarkami. Kim oni byli? Kura, skąd miałbym wiedzieć? Minęły 2 miesiące od operacji. Mój syn musiał zostać w ośrodku rehabilitacyjnym przez około 1,5 miesiąca, co nie było przyjemne dla żadnego z nas. Teraz biorę leki przeciwlękowe. Wszystko zaczęło się dzień po tym, jak po raz pierwszy od jakiegoś czasu zabrałam syna do domu. Po prostu leżałam w nocy i nie mogłam spać, martwiąc się o niego. Często co 5 minut wstawałem z łóżka i szedłem do jego pokoju, żeby sprawdzić, co u niego. Nie mogłam spać i musiałam zrobić sobie przerwę w pracy. Ostatnio jest mi z tego powodu ciężko. Alimenty są praktycznie żadne i to nie dzięki byłemu mężowi. Przynajmniej wygląda na to, że leki działają, więc teraz mogę spać. Wypisali mojego syna do domu z czystą kartą zdrowia, ale bez dwóch jąder. Tak im się przynajmniej wydawało. Znów siedzę w poczekalni. Wczoraj, jedząc miskę płatków i oglądając idiotyczny boks, mój syn wyszedł ze swojej sypialni i powlókł się do kuchni. Powiedział cztery słowa. Mamo, bolą mnie oczy.